Jak sprawdzić wiarygodność organizatora? Aby umożliwić Ci sprawdzenie wiarygodności organizatora zrzutki, wśród informacji o organizatorze zamieściliśmy następujące oznaczenia. Szara ikonka Facebooka oznacza, że ten organizator jeszcze nie połączył swojego profilu na zrzutka.pl z tym na Facebooku. Szara ikonka dowodu oznacza, że ten organizator nie wysłał do nas jeszcze dokumentów potwierdzających jego tożsamość. Szara ikonka przelewu oznacza, że ten organizator nie wysłał do nas jeszcze przelewu weryfikacyjnego potwierdzającego jego tożsamość. Niebieska ikonka Facebooka oznacza, że ten organizator połączył swój profil na zrzutka.pl z tym na Facebooku. Pomarańczowa ikonka dowodu oznacza, że ten organizator wysłał do nas dokumenty potwierdzające jego tożsamość. Zielona ikonka przelewu oznacza, że ten organizator wysłał do nas przelew weryfikacyjny potwierdzający jego tożsamość. Dziękuję za uwagę.